Jak obudziliśmy się z robakami wypadającymi z truchła szczura na Bali. Wróciliśmy do naszej willi i Grzesiek mnie woła, że coś po nim łazi. Sprawdziłam, był tylko jeden biały robak, no i pomyśleliśmy, że przynieśliśmy go po prostu z dworu. Ale śpimy sobie smacznie, szósta rano, Grzesiek mnie budzi, że znowu coś po nim łazi. I znowu oglądam go, jeden robak, który chodził mu pod koszulką, więc to naprawdę nie było przyjemne. I to wiecie, taki robak biały, grubiutki, tłuściutki. O spaniu już nie było mowy, no i to już nie mógł być przypadek. Zaczęliśmy szukać po całym domu, był też taki zapach padliny, strasznie śmierdziało takim popsutym mięsem. Odsunęliśmy łóżko, a tam kilkadziesiąt robaków, ale dalej żadnego źródła. Zawołaliśmy babcię i dziadka, którzy opiekują się tutaj naszą willą. I oni no, zaczęli tam zamiatać, trochę się rozglądać. Dopiero po jakimś czasie dziadek wszedł na drabinę i na naszym ozdobnym balijskim suficie znalazł wyschniętego szczura. I my czuliśmy lekki smród i wołaliśmy gospodarzy wcześniej, ale oni mówili nam, że to zawiewa gdzieś z zewnątrz, że trzeba popsikać perfumami i będzie dobrze, a jeżeli szczur przeszkadza nam w nocy i nie daje spać, to należy się pomodlić, bo szczury, jak wszystkie zwierzęta na ziemi, mają prawo żyć. Tutaj lokalsi są w dużym kontakcie z naturą. Zapytałam babci, czy u niej w domu też są szczury i oczywiście są. I wiecie, my nie jesteśmy tak przyzwyczajeni do życia ze zwierzętami, więc rozłożyliśmy trutki. Ale no nie spodziewałam się, że ten szczur na swoją ostatnią noc wybierze nasz sufit. A na koniec jeszcze babcia powiedziała, że skoro rozłożyliśmy trutki, to jest to nasza wina, że szczur zdechł i teraz nam śmierdzi.